Cześć! Chociaż FBI i CIA śledzą nasz każdy ruch, to jest jeszcze coś, co ma 3 litery i wie o nas więcej niż wszystkie agencje razem wzięte. Dziś w Odkryciach i Wynalazkach dowiemy się, czym jest DNA. DNA to kwas Przepraszam, czy ktoś może to powiedzieć za mnie?
DNA to kwas deoksyrybonukleinowy.
Dziękuję. DNA znajduje się w jądrze każdej komórki każdego żywego organizmu i zawiera instrukcje, jak zbudować go od zera i jak utrzymać go przy życiu. Połowa DNA pochodzi od każdego z rodziców, co czyni nas unikalną mieszanką ich cech. Tych fajnych, jak szybkość nauki języków, i tych niefajnych, jak chrapanie. Dzięki, mamo. DNA wygląda jak spiralny łańcuch z nawleczonych koralików. Te koraliki to nasz genetyczny alfabet, który składa się zaledwie z 4 liter, z 4 różnych cząsteczek. Cała różnorodność życia na Ziemi, od najmniejszej bakterii po ludzi i gigantyczne sekwoje, opiera się wyłącznie na ilości i kolejności ustawienia tych 4 liter. Ludzie dzielą 60% swojego DNA z komarami. Choć zaskakujące, to wiele podstawowych procesów biologicznych jest takich samych dla różnorodnych form życia. Dowodzi to przy okazji wspólnego pochodzenia wszystkich organizmów na Ziemi. Nie znaczy to jednak, że kiedykolwiek komarom wybaczę. Wiemy już zatem, czym jest DNA, ale to tylko kropla w morzu tajemnic. Do zobaczenia.